Też ścieżką do Piły, Leszków, Młodych, Bulwary i Wyspy.
Dzień dobry, kochani, mamy 13 lipca, sobota, rajd soboty na dwóch kółkach. Trzeci w tym roku, jeszcze będzie 7, także zapraszamy. A ja wam teraz kogoś pokażę. A kto tutaj jedzie?
A, myszka.
Dzień dobry.
Okej. Nie przygotowali mi czerwonego dywanu, jestem zawiedziona.
No, ani poczęstunku, ani nic.
Ale wybaczam, bo nie ma Janka.
Mamy całkiem ładną pogodę, chociaż pół godziny temu lało jak z cebra. Chwilę sobie poczekaliśmy, obiad zjedliśmy i można jechać. Śladu po tym deszczu to już prawie nie widać.
No, to jeszcze mamy basen też?
Ja tutaj o pogodzie taka ładna, a
Kino. Przyjechali chłopaki?
z tamtej strony deszcz pada. Łukasza nie było.
Czyli to są. W sklepie są zatrzymane.
No, <laughs> na lodach już. Dzisiejsza traska będzie jakieś 40 km. Pojedziemy sobie asfalcikiem do Zelgniewa.
Nowymi ścieżkami.
Co?
I nowymi ścieżkami.
I nowymi ścieżkami rowerowymi. Sprawdzimy, bo jeszcze nie widzieliśmy ich w ogóle.
Które są niby górskie.
Tak. <laughs> Niby górskie traski. Niby górskie dróżki rowerowe. Śmiłowo, Kaczory, no i Piła, zakończenie jak zawsze u Wyspiarza. Mamy listki. Jakby ktoś nie zauważył, to dzisiaj mamy nowe jerseje od MTB Wielkopolska. Ja bym podziękował Mateuszowi, ale piwa mi nie wysłał razem z tym, także niech się...
Tak się pałuje.
Nie no, taki niemiły nie będę. Niech się lepiej przygotuje. <laughs> Bo jak gdzieś go spotkam, to musi mi postawić jakieś. Dominice też.
Bezalkoholowe.
Dominika bezalkoholowe, tak. Przerzuca się. Zdrowszy tryb życia.
Kapusta.
Też nas spotkał na drodze. Po drodze. Na drodze też.
Ja przekazuję specjalną nagrodę. Ufundowaną przeze mnie.
To jest... <laughs> No. Ja wiem, co to jest, no ale powiedzieć nie powiem. Musicie przyjechać. Ty.
Nagroda oszukata będzie.
Aha.
To wylosuję. I ja sama ją wylosuję.
<laughs> Nie, ty nie bierzesz udziału w tym. Ja też. I Tomek też.
I Tomek też. Chociaż jemu by się przydała akurat.
<laughs> Jemu nawet takie coś by nie pomogło. O, i co?
Z chowiem. Takie piękności. Błajak.
Toż to żarło na tydzień.
My sobie właśnie dojeżdżamy do Śmiłowa. Miejscowości jednego pana
Senator.
senatora.
S.
S. HS. Pan HS. Który chyba <laughs> większość wioski ma pod swoją jurysdykcją. Opłotowanie.
To co za płotem, to ja tam.
Tak, opłotowanie widać. Ciągnie się w sumie dość konkretnymi kilometrami w każdą stronę. Nie wiem, co on tam ma. Są sady.
Tego nie da nikt.
Są sady, jest ubojnia
Samolot.
wszystkiego, jest samolot na sadach. Trzymać będzie.
Ważne, że jest żużel i kiełbasy senatora.
Senatora. Sobie właśnie wjeżdżamy na nową ścieżkę rowerową ze Śmiłowa do Kaczor.
Używana.
Co?
Chyba mało używana.
No, mało używana. Podobno są iście górskie podjazdy. No tu to jest całkiem stromo. Mamy sobie chwilowy postój. A ja nie omieszkam sprawdzić opuszczonego budyneczku. Chodź! O, jest nowy asfalt.
Ja myślałem, że pod sklepem będziecie stać.
Ja też myślałam.
No nie.
I mówię, pojadę tędy i ściemnię, że całą trasę was goniłem.
No, a to dupa.
A to dupa.
Panie, przecież te górki są bardzo dobrze wyliczone. Wjeżdżasz, podjeżdżasz.
Ta.
Proste.
Tylko dziwi mnie, czemu pewne odcinki są wyasfaltowane, a pewne mają...
Ta będzie najlepsza, zobaczymy.
Żebyś się wygarnęli.
<laughs> Rozpędzasz się na asfalcie, wjeżdżasz na żwir i jeps.
I gleba.
Lewa.
No, to było fajne. Podjechałaś? Aż ci piątkę muszę przybić. Prowadzący złapał panę. Dobrze, że przyjechał, bo zaczęło grzmieć. No tam coś po prawej stronie pada. Trzeba się pospieszyć.
O Jezu, wyciągnij kurtkę.
To jest deszcz?
No.
W ostatniej chwili. 2 minuty w deszczu, jestem cały mokry, kuźwa. W butach to mam kałużę po prostu. Dominika zresztą też. I ostatni etap. Tutaj mamy losowanie nagród.
O ile nagrody to ja.
O ile <laughs> Ej, o tym nie pomyślałem. O ile nagrody dojadą. No.
No tak na zakończenie bym rzekła, że byłam tak podniecona tym rajdem, że jestem cała mokra. Gdziekolwiek.
I to nie ja spowodowałem, także to jest najdziwniejsze w tym wszystkim.
Dziękuję. Idę sprawdzić, czy mój zegarek działa. To ty z tych krzaków tam do mnie coś mówiłeś, czy nie?
Nie, ja przyjechałem i został.
Tam jeszcze takie
Te porajdowe pogaduchy.
Tylko dupę mam mokrą, bo tam mam taką nieckę z wodą, wiesz?
Rynnę.
I jak usiadłem, to klapło mi.
Co? O, żebyś zaraz nie dostał.
Zaproszenie na Maka.
O, na maka.
Smaka na maka. Rafał B.
No, temu się przyda.
Wciągnij brzuch chociaż.
To mi podpasiło dzisiaj.
Jarosław G.
Się drukowanymi,
Jarosław G. Tak brzmi jak prokurator.
Na zakończenie trzeba sobie coś zjeść. Więc jedziemy z Dominiką po jedzonko.
I teraz radość, zobaczcie.
Chciałam ci zrobić super zooma, ale nie było.
Ale ci nie wyszło. No.
Musisz to nagrywać.
A czemu? Kończymy takim akcentem.
Przynajmniej wiadomo, czemu wyglądamy, jak wyglądamy.
Ale ja nie płaczę z tego powodu.
Ja jestem bardzo szczęśliwa. Szczególnie jak wpierdalam kebaba.
No, także w sumie to tyle. Nie będziemy pokazywać wam drogi do domu, bo jeszcze nam rower ukradniecie. <laughs> Także do zobaczyska, jedźcie kebaby, jeździcie na rowerach i co?
I moknicia.
I moknijcie, bo dzisiaj to było po prostu...
Bo jest super.
Nie będę się kąpał dzisiaj już, nie? Nie ma opcji.
Ja mogę pokazać moją...
Narka. No Dominika wam pokaże, jaki deszcz nas spotkał po drodze.
To jest moja chusteczka.
No, chusteczka chciała sobie na sucho wytrzeć okulary.